Nie macie pojęcia, ile razy zabierałem się za zrobienie filmu o fotografii. Nie pytajcie, ile razy zmieniałem ujęcia w tym filmie. Chciałbym Was zaprosić do mojego świata, w którym tylko od Was zależy, co zostanie uwiecznione na zdjęciu, do podjęcia wysiłku myślenia i widzenia fotograficznego, do świata malowanego światłem. Kto wie, może uda mi się Was zaprosić do tego świata? Zobaczcie, jaki fajny widok. Jest domek, góry i zrobić takie fajne zdjęcie z prowadzeniem tego żywopłotu. Teraz Wam pokażę zdjęcie. Zrobimy na ustawieniach manualnych. Przysłonę zrobimy osiem I S O damy sto. I czas jedna dwieście pięćdziesiąta sekundy. Tak, żeby fajnie punkty prowadziły. Ostrość na hiperfokalną. Zaraz Wam pokażę, jaki widok jest. Słońce jest dosyć mocne, mocno świeci, ale zrobimy dzisiaj to zdjęcie, bo jutro ma padać. Jest taki fajny kamień, łupek. Jego wkomponujemy w to zdjęcie. Zrobimy na manualnych ustawieniach. Szkoda, że nie mam statywu. Ostrość sobie ustawimy na hiperfokalną. I przysłonę osiem, bo ten obiektyw ma najlepszą rozdzielczość wtedy. I zrobimy... Oj, chyba tego łupka nie będzie widać. Jeszcze raz hiperfokalna. Coś zablokowana, punkty, jest fajne drzewo. Przysłona osiem, czas jedna dwieście pięćdziesiąta przy tym słońcu, I S O sto. Dobra. Lecimy na zachód słońca. Za chwilę powinien być. Już jest dosyć późno.
Jeszcze trzeba kadr jakiś obrać. Ale idziemy, zrobimy zdjęcie z owcami, jak owce jeszcze są może na pastwisku. Nastała złota godzina. Słońce jest już dosyć wysoko, a widoki mamy takie. Zachód słońca. Się okazało, że w Szkocji jest godzina do tyłu. Zachód ma być o szesnastej czterdzieści, ale czasu lokalnego. Ale zobaczcie, jakie tu są fajne ścieżki. Jakie stare dęby. Jak to się wszystko fajnie komponuje. O, coś takiego. I tu sobie zostaniemy, bo tu jest zaraz taka brama na pastwisko. Na pastwisku są owce. I my sobie tu zostaniemy, żeby zrobić ten zachód słońca. Nie wiem, czy będzie widać te owce. Włożymy gdzieś kamerę. Wyciągniemy aparat, bo zachód słońca może być szybciej tutaj. Ponieważ tam góry przesłaniają. I słońce schowa się za góry zaraz. A to my się, my się przygotujemy do zdjęć. Zobaczymy, zrobimy F osiem I S O sto. Czas jedna dwusetna, zobaczymy. Bierzemy tylko na hiperfokalną ostrość. Nie ma czerni, ale obawiam się, że będzie przepalone słońce. A lepiej mieć więcej czerni, niedoświetlone zdjęcie, niż przepalone słońce. To skrócimy czas do jednej setnej sekundy. Dalej jest przepalone. Skrócimy jeszcze bardziej czas. Jedna czterysetna sekundy. O, jest dużo czerni, ale jest, nie jest słońce tak bardzo przepalone. Możemy zmniejszyć jeszcze do jednej sześćset cztery. O, teraz słońce zachodzi za chmurę. Hiperfokalna. Blokujemy ostrość. F osiem, czas jedna pięćsetna sekundy, I S O sto. I teraz jest dużo czerni smolistych. Zrobimy jedna dwieście pięćdziesiąta sekundy.
Są chmury, ale zachód słońca wczoraj był taki dość, dość spektakularny i chyba warto jest chyba poczekać trochę. Dobra, zrobimy cięcie i to będzie sekunda dla Was, dla mnie <laughs> pół godziny. Poczekamy, może tu jeszcze jakieś zdjęcia porobimy. Jest fajny dąb stary. Taki duży, ogromny. Można by go było jakoś wykorzystać do zdjęcia. Zobaczymy, obierzemy jakiś kadr, żeby zrobić zdjęcie z tym dębem. Żeby nam zrobi taką fajną ramkę i żeby zahaczyć jeszcze o tą bramę tu. Stawimy sobie ostrość na hiperfokalną. Robimy F osiem. Przy tej przysłonie obiektyw ma najlepszą zdolność rozdzielczą. Kadr mniej więcej obrany. Nie ma filtru połówkowego, to by się idealnie nadał. Niestety nie zabrałem ze sobą. Za chwilę nam zasłonią to słońce chmury. Zrobimy no, jedna sześćdziesiąta sekundy. Mamy trzydzieści pięć milimetrów, powinno być zdjęcie nieporuszone. Nie mam statywu. Statyw swoje waży niestety. Zrobimy z tego dębu taką fajną ramkę. No, zdjęcie niby naświetlone. Halo. Tu jestem. Trzeba tak innymi parametrami I S O i otwarciem przysłony sterować, żeby nie ruszać czasu otwarcia migawki. To jest czas, który pozwala na to, żeby zdjęcie nie było zbytnio poruszone. Poczekamy jeszcze chwilę, aż słońce, słońce trochę opuści się niżej. Taka fajna mgła się robi, wam to pokażę. Widzicie? Tu gdzie jest ten dach tego domu. Taka fajna mgła się robi, wiatr też wieje, takie trochę zimny. No jutro ma padać i przez to dzisiaj jesteśmy na tych zdjęciach. Zresztą możemy timelapsa teraz zrobić. Podłączymy tylko baterię dodatkową i zrobimy sobie time, timelapsa. Dobra, słońce już prawie zachodzi. Obierzemy sobie kadr. Zaraz schowa się za górami słońce. Obierzemy sobie kadr, zrobimy zdjęcie. Zrobimy tak, żeby ten dąb, który Wam pokazywałem, zrobił taką fajną ramkę.
Robimy F osiem, I S O sto, jedna sześćdziesiąta sekundy. Nie mam statywu. Statyw był, tu był lepszy filtr połówkowy, nam by zrobił robotę. Natomiast trzeba sobie radzić z tym, co jest. Zrobimy F osiem, jedna dwudziesta piąta sekundy. Staramy się nie poruszać. A zdjęcie wyszło tak.